Wszystkim siemanko widzowie, w dzisiejszym wideo gramy w Infinity Craft. I może słyszeliście o tej gierce lub nie, to wam pokażę. Ym, y, chodzi o to, że mamy wodę, fa-, y, ogień, powietrze, czy... Moje angielskie jest tragiczne. E, ang-, y, pow-, powietrze, czy tam wiatr i mamy ziemię. No to i to się łączy i może wyjść z tego wszystko. Na przykład dodam, weźmy ogień i weźmy powietrze. Nie, to wiatr, o. I będzie wiatr. Mamy dym. To do dymu dodajmy mm, wodę. Frog. Co to frog? A, to jest e, chyba... Nie wiem, napiszcie w komentarzu, bo sz-, szczerze z tego co pamiętam, to to jest te... Kurde, jak to się mówi? Mm. Tak, po prostu lećmy dalej. Okej. To połączmy to z ziemią. Mamy mist. Aha, dobra. Y, ogień plus woda. Mamy steam. Steam w sensie... <laughs> Steam. E, mm, no to dodajmy, dodajmy, weźmy, weźmy wodę i weźmy e, wodę plus ziemia. Mamy roślinkę. Roślinkę plus ogień. Mamy dym. Mhm. Dodajmy, weźmy... Kurde, i, ja wie, wiem jak to, wie, ja wiem jak to się nazywa. No, weźmy, daj, uznajmy, że to jest mist plus ziemia. Dust. Aha. No dobra, weźmy wiatr i weźmy ziemię. Dust. To było roślinkę plus dust. Pollen. Bym wam to z chęcią przetłumaczył, ale mój angielski jest tragiczny. No to weźmy pollen i weźmy wodę. Miód. Miód plus woda. Miej. Co to jest? Nie wiem. To dodajmy tu ogień. Mhm. Czyli mamy miód. Miód, miód, miód. Mm. No to weźmy wiatr i weźmy ziemię. Dust. Coś jeszcze nie było. To plus woda. Made, add made plus frog. Made. <laughs> Czym to się ró-, no, no, ale to, to naprawdę nie wiem, co to jest. Napiszcie w, kom-, w komentarzu, naprawdę, bo Nie wiem, nie wiem. Po prostu napiszcie. Okej, ziemia plus, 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 plus. A ziemia plus ziemia? Gór. Góry plus miód. Miś. Miś plus... A w sumie, no niedźwiedź. A nie miś. Bardziej chyba. No to niedźwiedź plus... Polarny miś. Mhm. Polarny niedźwiedź. No. No to polarny niedźwiedź plus dym. Polarny niedźwiedź. Polarny niedźwiedź plus miód. Wine the Puch. A. Ja wiem. Znowu taka sama sytuacja z tym mistem i, i frogiem, że ja wiem, co to... A, Puch to, e, to był ten. Dobra. <laughs> Bo ja nie wiem, o co chodzi. Już, już nie. Dobra, to po prostu lecimy dalej. Wine plus wine, polar bear, Paddington bear. Tego to nie wiem. Plus ogień. Co? Niedźwiedź plus ogień to tost? To da, daj, a zapewne to będzie jakiś grillowany tost? A, spalony tost. Mhm. Plus, aha, smoke, okej. Okay. Tost plus burn tost, a. A, tost, tost plus tost. Tost, aha. Mm. To weźmy smoke plus steam. To to jest... Wspomniałem słowa. To, do, no, chmura, o, dobra. <laughs> Ciekawe, chmura plus miś.
What the fuck is this piece?
Co? Chmu... Co? Chmura plus miś? To jest tęcza? Chmu... Eee... Aha. To, no to weźmy tą tęczę i dajmy ziemię. A, deszcz. Eee, a. A przypadkiem słońce plus deszcz to, to nie jest tęcza? Dobra, a dajmy tęczę plus deszcz. Nic. No to tęczę plus, te, plus tęcza. Tęcza. Yy, deszcz plus deszcz. Tęcza. Yy.
Chmura plus deszcz. Tęcza. To weźmy ziemię plus miód. Pszczółka. Pszczółka plus miś. Ba, ba, Barbie? Barbie? Co? Mm, Barbie plus deszcz. Barbie. Barbie? Dobrze. <laughs> Mm, to weźmy tost plus pszczółka. Pszczółkę plus balon tost. Smoke. Aha. No to weźmy... Hmm, weźmy góry i weźmy... Albo, weź, albo weźmy wodę, o. Mhm. To mamy falę. Czy... Nie, l, l, na obrazku jest fala, ale... Um, to może lepiej wytnę. Tak, to jest na Nilfan. Yy, zrobię o tym, wbijaj, yy, wbi, zapewnie tak za tydzień albo w zapewnie w środę, o tak, w, w, w środę wbijajcie na film. Będzie o, o Nilfan, w sensie jak na film, na streama. No to weźmy lake, albo to jest jezioro, albo to jest y, rzeka, albo to jest fala, już nie wiem. To weźmy falę plus fa, fa, nie, ocean, ocean plus ocean. Mo, sea to morze, a ocean to ocean. A przypadkiem ocean to nie większy od morza, dobra. Ocean, a ocean plus morze? Ryba. Ryba plus pszczoła. Beef fish. Mięso, ryba? Nie, to była ta chyba, która się nadmuchuje. A mam tyle items. Mm. To weźmy misia. Beer fish. Miś ryba? No dobra, miś ryba plus miś ryba to miś ryba. A ryba plus miś... Aha. To weźmy miód plus... Wine. Hmm. Coś mogli połączyć. La, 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 la. Weźmy tost plus... Co? Co? Um, no, uznajmy. Mm. To dajmy... To jest piwo, czy to jest pijane? <laughs> No dobra, to dajmy to plus tęczę. Unicorn. Co?
Jak? Co? Co? Alkohol? Al al alkohol, co? Dobra, dajmy alkohol plus wodę. Wino. Wino plus unicorn. A, a, a jak unicorn? Gdzie mamy unicorn? Tu mamy unicorn. Rainbow. Pijany unicorn to jest tęcza. Aha. Mhm. To weźmy pszczółkę plus miód. Honeycomb. A honeycomb plus honey? Honey. Plus pszczółka. A, a pszczółka plus pszczółka? Mm, hive to chyba królowa, czy coś pod takiego? Beehive. Bee. No to hive plus beehive. Bee, a bee plus hive. Honey, a bee plus beehive. To honey. Miód. Miód. No dobra, no to mm, ocean plus ryba. Rekin. Rekin plus rekin. E, co? Czekaj. Rekin plus rekin. No dobra, to whale plus whale. A. E, co byśmy mogli dodać? Hmm. N dwa. N dwa, rekin. Nie patrzę, nie patrzę. To wzięłam. Shark, okej. I... A, shark plus... Party. Czyli shark to... Aha. Dobra, party plus party. Party. A party plus... Hangover. A hangover plus... Cure. A cure plus... Mhm. A shark plus cure. Medycyna. Medycyna plus medycyna. Mikstura. A mikstura plus mikstura. Eliksir. A eliksir plus eliksir. Eliksir. Eliksir plus Y. A eliksir plus alkohol. Potion. Eee. Hmm. Nie wiem, rekin plus party? Sharknado. To jest... E, to jest ten? Sharknado? Co? Sharknado? Shark, a, Shark... Tornado, ale z rekinów? Em, no dobra, a Shark... Aha.
Hmm, to weźmy misia. Misia plus pszczołę. Barbie. A nie, to jest miś pszczołę. Chyba. To weźmy misia i niech miś... Teddy! O, a Teddy plus Teddy to chyba miś, tak? Tak. Teddy plus potion. Miś. Y, to weźmy Wind Puch plus Cure. A, medycyna plus eliksir to... Hmm. Weźmy jednorożca i dajmy mu Teddy'ego. Teddy bear. Czyli Teddy plus jednorożec to jest teddy bear. Ciekawie. No dobra, to teddy bear plus... B, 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 um, dajmy party. To teddy bear picnic. Mm. Teddy bear picnic plus party. Teddy bear picnic, teddy bear, bear picnic plus teddy bear picnic to teddy bear picnic. Um, to może góry plus... Gdzie to jest? No dajmy to. Island. To je, Island to jest wyspa. Mhm. Wyspa plus pszczółka. Honey. Wyspa plus, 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 plus rekin? Pirat. Hmm. Pirat plus... Pirat? To statek piracki, a statek piracki plus statek piracki to statek piracki. To, a ja myślę, że zakończę ten filmik, kiedy będę miał sto item i sto itemów. Dobra, to jest nasz cel. Okej, to mm, miodzik plus Teddy. A, Bero, tak. Pirat plus pirate ship. Kapitan, kapitan plus kapitan, pirat. A ka, mm, kapitan Hook. A, mm, Peter Pan. Peter Griffin. Kapitan Hook plus kapitan. Pirat. Peter Pan. A pirat plus kapitan. Kapitan Hook. Hmm. Peter Pan plus woda. To... Kto to jest? Syrena? Chyba tak. To syrena plus ocean? Ariel? Ariel plus Ariel? Me. Aha.
<coughs> Elik... Nie, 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 nie. Um, wyspa plus... A wyspa plus wyspa? Kontynent. O, kontynent plus kontynent. Pangea. O co chodzi? O, Pangea plus... Pan... A, a, Pangea plus Pangea? Superkontynent. A superkontynent plus Pangea. A Pangea plus superkontynent? Aha. No to weźmy... Może... To weźmy, weźmy... Co możemy wziąć? Mm. Pirat plus... Ka A to było Kapitan Hook, tak? No to Kapitan Hook plus Superkontynent. Pangea. No to weźmy Unicorn plus, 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 plus Kapitan, a, pir, albo Pirate Ship. Pirate Unicorn. A Pirate Unicorn plus Pirate? Pirate Unicorn, a Pirate Unicorn plus kontynent. As America. U. Mm. As America plus Superkontynent? Pangea, a... A czym to się różni? Tym, a tym. A to Ziemia. Mhm. Mhm. Ameryka plus kontynent? North America. North America plus no, Ameryka. Kanada. Kanada plus Kanada. Kanada. Kanada plus North America. Maj plus, plus Cyrus? Cyrus? Co? To plus... Aha. Pirate Unicorn plus... plus... Nie, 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 nie. Um, unicorn. Um, a to... Aha. Um, to może, to może, to może, to może, to może... Pirat plus... A, wiem, wiem, wiem. Mm, niech będzie Pirate Ship plus Sea. Treasures to są chyba skarby? Coś takiego? Mhm. Skarby plus skarby. Chest. Czy, czy w sensie, w sensie chest jako kopia, chest jako drukarka, chest jako, jako skrzynka. Chest? A chest plus chest? Mm, Ty, klucz do chesta? Klucz do...
Mhm. O, no to weźmy plus pirat. Chest, a jeszcze raz tylko weźmy kapitan. Pirat. Aha, no to tak nie będę patrzył, weźmy o co, a nic. To tak o, tak o i honeycomb plus plus pirate ship. Pszczoła. Pszczoła. Um, to weźmy Kanada plus Panagę. Mm. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dajmy fire plus beer. Fire beer? Barbecue. Barbecue plus barbecue plus barbecue. Grill. Grill plus grill. A ja wiem, wiem, wiem. Grill plus party. Barbecue. Aha. To barbecue plus party. Party, party, party. Fun. Fun plus fun. Funner. Fa fanerer. Fanerererer. Faner. Tak będzie. Ojojoj. Oj. <laughs> Fun plus fanerererer. Nie mogę. Faner. Faner. O, fanerere. Fanererere. Nie, nie, nie przeczytam tego. To shark plus fanerererer. Nie, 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 nie. Weźmy Island i weźmy fun. Party, party plus funner. A, chyba tylko fun. Mm, funny. Funny plus funny. Aha, Harles. Mm, Harles plus, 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 gdzie to jest pirat? Kapitan Jack Sparrow. O, wre, te, jeśli tak szczerze mówiąc, to, to ja myślałem, y, Kapitan Hook, Kapitan Jack, no to ja, ja to chci ja chciałem, ja myśl, myślałem, że z piratów wyjdzie coś takiego. Kapitan Jack Sparrow plus Funny. Jock De, Johnny Depp. Johnny Depp plus Johnny Depp, a Johnny Depp plus pirat. Hmm. Um, pomyślmy, pomyślmy, pomyślmy. Jeszcze siedemnaście. To weźmy... Nie wiem, nie wiem, kogo to możemy wziąć. Weźmy Johnny Depp plus Grill. Pirat. To weźmy pan albo Ariel plus...
Princess. Princess plus princess, prince. A prince plus prince, king. A king plus king, castle. A castle plus castle, pałac. A pałac plus pałac, castle. A castle plus pałac, kingdom. Empire. Empire, kingdom. A kingdom plus empire, war. War plus war, battle. Battle plus battle, war. A war plus battle, fight. A fight plus fight, battle. A fight plus battle, war. Aha. Mhm. Bu, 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 bu. Prince plus king, queen. A queen plus queen, king. A queen plus fight, chess. Y, Szachy, szachy plus szachy. Checkers? Checkerboard? Może chicken nuggets? Chicken nuggets! Um, chicken nuggets plus grill. Barbecue. Fa, fa funny plus fight. Sl co? Slapstick? Że się co walczy na plaskacze? Plaskacze na... Hmm. Slapstick plus fight. Comedy. Come a comedy plus comedy? Lauter. No i mamy sto. Możliwe, że będzie part dwa. Możliwe. Nie wiem, jak, jak będzie z dziesięć lajków, albo nie, albo ze sto wyświetleń, no to będzie part dwa. I, na, i w środę wbijajcie na streama, będzie... Szczerze to jeszcze nie wiem, o której będzie. <laughs> ale, ale tak, w, ale w poniedziałek ma się pojawić w opisie kiedy. Więc wbijajcie. Więc to na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie. No i wiecie. Pa, pa!